Witajcie moi mili, z tej strony tarocistka Vinaya i przychodzę do Was, kochani, z nowością. Karta dnia. Dla każdego znaku zodiaku od dzisiaj do końca tego tygodnia codziennie rano będę nagrywała dla Was takie czytanie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie znać. Być może, kto wie, to będzie stały element na tym kanale. Także zapraszam do wysłuchania zarówno moich kochanych, cudownych subskrybentów, jak również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Także zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, łapki w górę, cokolwiek, będzie mi bardzo miło. Dobrze, kochani, już nie gadamy. I teraz tak, już zaczynam tasować karty. I teraz mówię, zwłaszcza do osób, które są ze mną już dłuższy czas. Wy tu zauważyliście, że ostatnio coraz, no jak na lekarstwo tych moich nagrań, ale ja zawsze powtarzam, tarocista to nie jest nadczłowiek, także ma swoje życie, swoje problemy. No i niestety praca z kartami już na tym polega, że lepiej nie stawiać kart w momentach takich zakrętów życiowych i tak dalej, sprzecznych emocji, burzujących emocji, ponieważ wtedy przekaz może być bardzo zakłamany. Dlatego ja właśnie troszeczkę unikam stawiania kart w takich sytuacjach, ale już jak słyszycie, nie jest źle, zatem tak jak obiecuję, od dzisiaj do końca tygodnia karta dnia dla każdego znaku zodiaku. Zaczynamy, nie gadamy. Ok, zaczynamy tradycyjnie od zodiakalnych baranków i czego baranki dzisiaj mogą się spodziewać, jaka rada od kart dla zodiakalnych baranków. Ok, baranki moje kochane, ta karta jest za, za zawsze taką przestrogą przed wszelkimi objawami nieuczciwości, podstępu, oszustw, więc zalecane, abyście dzisiaj troszeczkę tak em, bardzo ostrożnie podchodzili do wszelkich spraw, a przede wszystkim zwracali uwagę na osoby, które podczas takiej zwykłej rozmowy będą próbowały wyciągnąć od Was jakiekolwiek informacje. Więc tutaj rada od kart, żebyście troszeczkę działali w ciszy, mało mówili i no, za dużo informacji nie udzielali innym osobom. Także w ten sposób to wygląda. Dla baranków na dzisiaj taka rada. Dobrze. I byczki. Co tu u byczków dzisiaj? Co te karty doradzą zodiakalnym byczkom na dzisiaj? Proszę bardzo. Piękna karta, moja ulubiona karta, ze względu na to, że to jest karta zodiakalnej panny.
Byczki kochane, mm, ta karta mówi o tym, że jeżeli dzisiaj musicie podjąć jakąś ważną decyzję, to spróbujcie mm, odłożyć to na jutro. Albo jeżeli nie jest możliwość odłożenia tego na jutro, to bardzo dokładnie się zastanówcie nad tym, jaką decyzję podejmujecie i czy to będzie oczywiście słuszne dla Was jak najbardziej. Ale jednak ta karta tutaj raczej mówi, żebyście to odłożyli w czasie, na jutro, na pojutrze. I teraz tak, kochani, nie wiem dlaczego właśnie w tej chwili, patrząc na tą kartę, przyszły mi do głowy jakieś polisy ubezpieczeniowe. Jeśli są to jakieś byczki, to warto dzisiaj zajrzeć do tego typu dokumentów, żeby się nie okazało, że jakaś polisa jest po prostu przeoczona. Także taka informacja dla zodiakalnych byczków. Ok, byczki. I teraz bliźnięta. Bliźnięta, bliźnięta. Mhm. Bliźniaczki, rada na dzisiaj jest po prostu króciutko. Zachowaj czujność wobec wszystkich i wszystkiego. I teraz tak, nie to, że ktoś Wam będzie jakoś zagrażał albo coś, ale z pewnych powodów właśnie dzisiaj warto mieć takie ograniczone zaufanie do wszystkich, do wszystkiego. Troszeczkę, ta karta też mówi, że chwila nieuwagi może troszeczkę nam zniweczyć niektóre plany lub pokrzyżować no, to, co mieliśmy zaplanowane. Więc moje drogie bliźniaczki, dzisiaj warto troszeczkę tak z ograniczonym zaufaniem do niektórych. Troszeczkę za-, spróbujcie się, dosłownie ta karta mówi, zamknąć w sobie lub bronić swojego zdania, swoich interesów. Taki przekaz dla bliźniąt. Ok. Zatem teraz raczek. Co dzisiaj dla raczka? Co my tu mamy dla raczka? Mhm, okej. Przewrotny los. <laughs> E, szybkie zmiany, niespodzianki i tu ta karta mówi zarówno o tych zmianach, niespodziankach, zarówno o tych dobrych, jak i o tych złych, więc możecie się dzisiaj spodziewać dosłownie wszystkiego, moje drogie raczki. E, I teraz tak, e, może być też tak, że dzisiaj będziecie mieli do czynienia z osobą, z kimś, kto będzie taki wyjątkowo kapryśny, trudno będzie się z nim dogadać, bo on będzie co chwilę zmieniał zdanie i nie będziecie wiedzieli właściwie, o co chodzi, więc możecie się takiej osoby, takiej rozmowy spodziewać, ale ta karta może też mówić o tym, że to wy, raczki, dzisiaj będziecie tacy niezdecydowani, nie będziecie wiedzieli, czego chcecie od życia, tak, tacy troszeczkę rozproszeni, więc no troszeczkę uważajcie, kochani. Drogie raczki. Takie, ale ogólnie ta karta mówi o nagłych, niespodziewanych zmianach, taka przewrotność losu, więc możecie się tego spodziewać. Okej. Raczek i teraz lew. Co u lwiaczka na dzisiaj?
Kochani, błahostki, dosłownie dzisiaj wszelkie błahostki, wszelkie drobne sprzeczki i tak dalej, ploteczki mogą Was wyprowadzić troszeczkę z równowagi. Zwracajcie uwagę na wszelkiego rodzaju krytykę, jaką pójdzie w Waszą stronę. Tak ja zawsze przy tej karcie w ten sposób mówię i to już mi się niejednokrotnie sprawdziło, ponieważ ta krytyka, te słowa, które dzisiaj mogą paść pod Waszym adresem, bez względu na to, czy to będą właśnie takie dość no, nie, niepochlebne słowa, czy pochlebne, w tych słowach może być jakaś bardzo cenna rada dla Was, więc uważnie słuchajcie, nie obrażajcie się, bo to tak jak mówię, błahostki. Dzisiaj tylko błahostki mogą Was wyprowadzić z równowagi, więc raczej się nie musicie tutaj za bardzo przejmować. Tylko pamiętajcie, bierzecie ze słów innych osób skierowanych pod Waszym adresem ważne e, takie informacje, bo tam mogą być cenne wskazówki dla Was dzisiaj. Mhm. Dobrze, i panienka. Co tam u panienki dzisiaj? Co tam u panieneczki? Mhm, proszę bardzo. No, panienki, dzisiaj sobie popadniecie, będziecie popadać albo w jakieś tam drobne obsesje, drobne kaprysy. U raczka to mieliśmy też te kapryski takie. I w sumie sami nie będziecie wiedzieć, czego chcecie e, i co dalej robić. Tak, takie troszeczkę zmienne nastroje dzisiaj będziecie popadać. Ale też ta karta może mówić o tym, że to będziecie mieli do czynienia z takim osobnikiem, który będzie jakiś taki, właśnie będzie popadał w skrajne emocje i będziecie musieli tą osobę na przykład pocieszać albo próbować uspokoić. Ale ogólnie, kochani, ta karta jest dobrą kartą, mówi raczej o dobrym nastroju, może tak jak mówiłam, kaprysów takich emocjonalnych, ale wiadomo, czasami każdy z nas ma taki dzień, że samemu się nie wie, co nam w tej duszy gra, co nam w tym serduchu siedzi, więc taki dzień dla panienek. Ale ogólnie, tak jak powiedziałam, pozytywna karta, raczej dobry nastrój, odrobinę tylko troszeczkę takich wzburzonych e, emocji. Okej, panienka. Zatem teraz zaglądamy do wagi, do wagi. Co tam wagusia? No, słuchajcie, e, no dzisiaj nic Was raczej z równowagi nie wyprowadzi. To taki jest bardzo fajny dzień na to, żeby się zająć skomplikowana, skomplikowanymi sprawami, jeżeli takie macie. Dzisiaj na pewno podołacie, dacie radę. I też warto się dzisiaj też zająć takimi sprawami, które od jakiegoś czasu odkładaliście e, na później. Niektóre wagi mogą być trochę zazdrosne o swojego partnera dzisiaj, jakieś takie wypłyną informacje, lub partner będzie, partnerka zazdrosna o wagę, więc też tutaj możecie się z czymś takim zmierzyć. Ale ogólnie, tak jak powiedziałam, dzisiaj będziecie, poczujecie tą moc, taką wewnętrzną swoją moc, także fajna dla Was energia. Dobrze, i teraz zaglądamy do skorpionków.
Mhm. Skorpioneczku, skorpioneczku. Powiem krótko, skorpionki. To, co macie zrobić dzisiaj, zróbcie jutro. Mhm. No, w ten sposób Wam tutaj powiem. I to będzie fajnie, ponieważ ta karta pokazuje, że jeżeli musicie się czymś zająć, to warto to odłożyć na jutro, zwłaszcza po to, żebyście się nad tym mocno zastanowili i spróbowali na te wszystkie sprawy, które są dla Was ważne, spojrzeć z takiej innej perspektywy, ze wszystkich stron dosłownie rozpatrzeć każdą sprawę, zastanowić się. Jeżeli jakiś skorpionek dzisiaj potrzebuje odpoczynku, zamknięcia się i nic nie robienia, to też ta karta pokazuje, że warto dzisiaj właśnie tym nic <laughs> nie robieniem się zająć. Mhm. Okej, i, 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 i skorpion, więc teraz mamy strzelca. Strzelec, strzelec. No, kochani, em, bardzo energiczny dzień. Poczujecie przypływ energii jak najbardziej, więc warto e, dzisiaj się wieloma, można, możecie się śmiało zajmować wieloma sprawami naraz, jak najbardziej. Wiele dzisiaj możecie zdziałać, ponieważ no, ta karta pokazuje taką energię w Was, która w Was się narodzi. Tylko kochani, nie działajcie dzisiaj za wszelką cenę, nie musicie wszystkiego doprowadzić do końca, bo tu jest też taka malutka przestroga, że możecie po drodze komuś zrobić kuku, więc uważajcie na inne osoby, zwracajcie uwagę na inne osoby, nie skupiajcie się tylko i wyłącznie na sobie i na swoim działaniu. Może się pojawić dzisiaj jakiś facet, który no, troszeczkę będzie próbował wami może nie tyle manipulować, co będzie próbował wykorzystać was do swoich celów jakichś, wiadomo, więc uważajcie na jakiegoś tego typu faceta, który będzie tutaj próbował was do czegoś namawiać. Dokładnie słuchajcie, do czego ten facet was namawia. Raczej facet, także zwracajcie, kochani, na to uwagę. Okej, koziorożec. Koziorożec, koziorożec, koziorożec. <laughs> Mi się wydaje, że ostatnio chyba w tygodniówce ta karta dla Was była, ale tak. Um, dzisiaj troszeczkę e, nie wszystko może potoczyć się zgodnie z Waszym planem, zgodnie z Waszym pomysłem, e, więc spokojnie, spokojnie, nie, nie tutaj nie wyrywajcie się za mocno. Jeżeli trzeba, to odczekajcie, poczekajcie, nie przejmujcie się przede wszystkim. E, słuchajcie, jeśli nie dziś, to jutro, zostawcie po prostu to. E, I tak jak już mówiłam, to, co chcieliście właśnie zrobić dzisiaj, może być troszeczkę nie tak, albo może Wam się wydawać, że to się dzieje nie tak, ale poczekajcie, poczekajcie do jutra, bo tutaj jest światełko w tunelu, że nawet jeżeli coś Wam dzisiaj nie pójdzie po Waszej myśli, to na pewno jutro to zostanie rozwiązane. Teraz mi też przyszło na myśl, kochani, że jeżeli ktoś Wam wisi jakieś pieniądze, Bo na przykład że wam te pieniądze raczej tych pieniędzy nie zobaczycie. Tutaj na spokojnie, opanowanie, jutro będzie lepiej. Dobrze. Mhm, tak to u koziorożców. Wodniczek. Wodniczek, wodniczek. Co tam u wodniczka dzisiaj mamy? Co tam mamy u wodniczka, kochani? I tutaj mamy kobietę. I teraz tak. Urzędniczka, pielęgniarka, dentystka. Jeżeli jakiś wodniczek e, musi się tego typu sprawami zająć, o właśnie o takimi o, obok urzędniczki, czy tam pielęgniarka, dentystka i tak dalej, no to warto się dzisiaj do tej specjalistki y, udać, tak w cudzysłowie specjalistki, bo prawdopodobnie takiej pomocy możecie dzisiaj potrzebować. I teraz tak, kochani, tutaj też jest pokazane, że może się pojawić jakaś drobna sprzeczka z, raczej z jakąś kobietą, lub będziecie, będziecie musieli udzielić pomocy jakiejś kobiecie, więc zwracajcie na to uwagę jak najbardziej. Jednak, kochani, pomimo wszystko ta karta tutaj pokazuje, żebyście, jeżeli jesteś kobietą, żebyś nie próbowała narzucać swojego zdania za mocno innym osobom dzisiaj, bo to się może źle zakończyć, ale jeżeli jesteś mężczyzną, to zwracaj też uwagę na to, żeby jakaś kobieta nie próbowała Cię dzisiaj zdominować. Także taka rada dla wodniczków. Ok, i rybki. Zostały nam rybki. Co u tych rybeczek dzisiaj? Co te rybeńki? Co te rybeńki? No jaka piękna karta, kochani. Nieprawdacie, że ona jest piękna? I rybki, natchnienie, wena twórcza, energia, a zarazem spokój. Także no przepiękne zakończenie tego czytania dla rybek, prawda? Dobry moment, kochani, dzisiaj jest na to, abyście mm, zajęli się dzisiaj tym, co od jakiegoś czasu siedzi Wam w głowie, jakieś pomysły, jeżeli macie. E, to tutaj mamy takie fajne niespodzianki, fajną taką zapowiedź właśnie robienia czegoś nowego, ale tak w taki fajny, spokojny sposób. Kochani, jak widzicie, dzisiaj przed Wami taki spokój, natchnienie, wena. Także co by się nie działo, Wy to przyjmujecie z takim stoickim, fajnym spokojem. Piękne, właśnie piękna karta dla rybek na dzisiaj. Mhm. Ok, kochani, i tak to będzie wyglądało do końca tygodnia, tak jak już mówiłam, te czytania, te karty dnia będę Wam tutaj przedstawiać. Dawajcie mi znać, czy, czy chcecie takich czytań codziennie, bo tak jak już mówiłam, jeśli się spodoba, jak najbardziej jestem gotowa wprowadzić to jako stały element na tym kanale. Dobrze, moi kochani, życzę Wam pięknego dnia, niechaj się spełnia tylko piękna energia. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro rano. Pa!